Pan z wami i z duchem Twoim. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Chwała Tobie, Panie. W tym czasie przyszli jacyś ludzie i donieśli Jezusowi o Galilejczykach, których krew Piłat zmieszał z krwią ich ofiar. Jezus im odpowiedział: czyż myślicie, że ci Galilejczycy byli większymi grzesznikami niż inni mieszkańcy Galilei, iż to ucierpieli? Bynajmniej powiadam wam, lecz jeśli się nie nawrócicie, wszyscy podobnie zginiecie. Albo myślicie, że owych osiemnastu, na których zwaliła się wieża w Siloam i zabiła ich, było większymi winowajcami niż inni mieszkańcy Jeruzalem? Bynajmniej, powiadam wam, lecz jeśli się nie nawrócicie wszyscy, tak samo zginiecie. I opowiedział im następującą przypowieść. Pewien człowiek miał zasadzony w swojej winnicy figowiec. Przyszedł i szukał na nim owoców, ale nie znalazł. Wie, rzekł więc do ogrodnika: oto już trzy lata, odkąd przychodzę i szukam owocu na tym figowcu, a nie znajduję. Wytnij go, po co jeszcze ziemię wyjaławia? Lecz on mu odpowiedział: Panie, jeszcze na ten rok go pozostaw, aż okopię go i obłożę nawozem, i może wyda owoc. A jeśli nie, w przyszłości możesz go wyciąć. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Mamy przykład dzisiejszej Ewangelii, jak ludzie donieśli Jezusowi o Galilejczykach, których Piłat zmieszał ich z krwią ich ofiar. I dalej Chrystus mówi: czyż myślicie, że ci Galilejczycy, którzy to ucierpieli, śmierć, byli większymi grzesznikami niż inni mieszkańcy Galilei, iż ucierpieli? Bynajmniej powiadam wam.
Lecz jeśli się nie nawrócicie, wszyscy podobnie zginiecie. I dalej. Myślicie, że owych osiemnastu, na których zwaliła się wieża w Siloam, zabiła ich, było większymi winowajcami niż inni mieszkańcy Jeruzalem? Bynajmniej, powiadam wam. Lecz jeśli się nie nawrócicie, wszyscy tak samo zginiecie. Chrystus podaje przypadki, jak Galilejczycy i ci w Siloe ucierpieli, ale mówi, że oni nie byli większymi grzesznikami niż inni, chociażby mieszkańcy Jeruzalem. I Chrystus mówi, jeśli się nie nawrócicie, podobnie zginiecie. A więc to chodzi o to, żebyśmy nie zasłużyli na piekło. Tutaj była śmierć naturalna, biologiczna, a tutaj, jeżeli się nie nawrócicie, dostąpicie piekła. A więc ważne jest nawrócenie się. Codziennie mamy się nawracać, bo każdy z nas jest grzeszny, to są skutki grzechu pierworodnego. Chrzest zgładził grzech pierworodny, ale pozostały skutki, czyli diabeł nas kusi do zła, a Pan Jezus do dobra. E, dlatego jeżeli popełniamy grzechy, mamy sakrament pokuty, mamy się nawracać, e, sumienie nasze ma być wrażliwe e, i jeżeli będziemy się codziennie nawracać, sumienie będzie wrażliwe, będziemy wtedy blisko Boga, to będziemy zasługiwać na życie wieczne. I Chrystus opowiedział im dalej przypowieść, jak człowiek miał zasadzony w winnicy figowiec, przyszedł, szukał owoców, nie znalazł, rzekł do ogrodnika. Trzy dni, już trzy lata, odkąd przychodzę, szukam owocu, na tym figowcu nie znajduję go, wytnij go. Po co ziemię wyjaławia? On odpowiedział, Panie, jeszcze na ten rok go pozostaw, aż okopię go, obłożę nawozem, może wyda owoc. Jeśli nie, to w przyszłości możesz go wyciąć. A więc widzimy tak, jak ten człowiek miał figowiec i prosił Pana, że obłożę go nawozem, może uda się uratować. Jeżeli nie, to wtedy trudno, e, możesz go wyciąć. Skoro tutaj ten człowiek dbał o figowiec, to tym bardziej my powinniśmy dbać o swoje życie wewnętrzne.
I też, jeżeli znamy ludzi innych, którzy czynią zło, chciejmy być cierpliwi, chciejmy prosić Boga, żeby był cierpliwy, żeby poczekał. Może ci ludzie się zmienią, bo wiemy, Bóg jest miłosierny, nawet łotrowi na krzyżu przebaczył, a więc tym bardziej każdemu człowiekowi. Jeżeli nic to nie da, no to trudno, to wtedy mogą być zatraceni, ale do końca chce, chciejmy dbać o drugiego człowieka, żeby się razem z bliźnimi zbawiać, nie tylko z tymi, e, którzy są dla nas przyjac- przyjaciółmi, ale również dbajmy o nieprzyjaciół. E, jeżeli oni zobaczą, że nasza wiara jest głęboka, potwierdzona naszymi czynami, na pewno zobaczą, że wiara tego człowieka jest autentyczna, jest prawdziwa, a więc warto uwierzyć, warto czynić dobro. To jest tak jak dbanie o tego figowca. Może akurat coś się zmieni. Kochani, mamy się zbawić nie sami, ale z innymi ludźmi, bo Chrystus oddał swoje życie za, na krzyżu nie tylko za dobrych, ale również za tych, którzy czynią zło i pragnie, aby każdy człowiek został zbawiony. Kochani, wchodźmy codziennie na portal prawy kropka p l, szczególnie rano, kiedy jest odczytywana Ewangelia z komentarzem. Chciejmy odsłuchać tę Ewangelię i chciejmy żyć nią na co dzień. Będą różne sytuacje w czasie dnia w pracy, w szkole, na uczelni, różne trudne sytuacje. Jeżeli będziemy żyć Pismem Świętym, Ewangelią, Bóg będzie w naszym sercu. Na pewno łatwiej będzie nam żyć na co dzień. Życzę miłego, pogodnego dnia.